Witam Was, kochani, na Szeptach Tarota i dziś przychodzę do Was z czytankiem na listopad dla naszych zodiakalnych raczków, czyli jeżeli macie słońce w raku, księżyc w raku, no i bardzo ważny jest ascendent, tak? Co idzie do raczków w listopadzie? Co musicie wiedzieć? Um, co jest ważne dla Was? No, niektórzy z Was, tutaj to jest y, nowy początek, bym powiedziała, to jest jedenastka, um, taki numer nowych, y, no przede wszystkim wysokiej świadomości, nowych początków, um, indywidualności, ale Wy tutaj będziecie coś um, musieli iść według Waszych zasad i reguł, tak? Jak to się mówi, no według prawa. Według prawa nie będzie coś tutaj, niektórzy z Was będą w jakiejś takiej sytuacji, w której będziecie musieli iść tak jakby z, z prądem, z, po prostu no według, według ustalonych reguł i zasad, tak? Um, to może być właśnie związane z tymi, z tymi początkami waszymi. Tu będzie jakaś, jakaś oferta dla niektórych z Was, jakieś otwierają się drzwi przed, przed Wami. Może niektórzy będą mieć jakąś nową ofertę pracy, może to być coś w Waszej stałej pracy, ale jakieś takie, no nie wiem, może nowy projekt, może dostaniecie na przykład podwyżkę. A niektórzy z Was też otworzą się takie możliwości na przykład jakiejś inwestycji. Ogólnie w środku to jest energia takiego relaksu, spokoju. Także na pewno ważne jest, żebyście w tym miesiącu znaleźli czas no, na taki relaks, tak? Na jakiś odpoczynek. Księżyc no, zawsze łączy się z naszą podświadomością, z intuicją, także być może takie no, wsłuchanie się trochę wewnętrzny głos dla niektórych raków, a dla niektórych może po prostu miły wieczór przy lampce wina z kochającą osobą albo z przyjaciółką, z przyjacielem. A, także pamiętajcie, żeby wziąć, znaleźć dla siebie jakiś taki moment. Aj, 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 aj. Co idzie do raków? Co idzie do raków?
No niektórzy z Was tutaj zakończą jakąś bolesną sytuację albo jakąś... No, a pod spodem macie koło fortuny, czyli chcecie, tak jakby na Waszej myśli jest to, że chcecie zmiany sytuacji, kochani. Chcecie zmiany sytuacji i myślę, że chcecie zmiany sytuacji, bo tutaj jest ta dziesiątka mieczy, a, która, y, no, tutaj coś, coś dobiega końcowi. Jakaś, jakaś, no jakaś sytuacja, niektórzy z Was tutaj byli, który po prostu, no ktoś Wam tutaj nie jeden, a wiele noży wbił, wbił w plecy i jest coś, co, no, co jest po prostu czas, żeby już odeszło. I dziesiątka właśnie, dziesiątka mieczy mówi o, o zakończeniu tego, czyli jeżeli ktoś Was zdradził, jeżeli, no, to jest jakaś taka katastroficzna energia, tak? Może to być właśnie zdrada, jakiś ostateczny upadek, ale pozytywna, pozytywna strona tej karty jest, że cokolwiek to było, to dobiega końca. Jest koniec tego, także odchodzicie, odchodzicie od tego. I tutaj jest, no jest tutaj król, król pucharów, więc nie wiem, albo będzie ktoś, kto, kogo już znacie, albo kogoś poznacie. To będzie taki, no, dojrzały mężczyzna, bardzo emocjonalnie dojrzały, taki, który wie, <clears throat> wie czego chce, tak? Ma, ma takie duże zrozumienie, wyrozumienie, um, jest bardzo empatyczny i no, wszyscy królowie są tacy bardzo wspierający. Także być może tutaj będzie to, mówi też tylko to o, o waszej energii, tak, że potrzebujecie, potrzebujecie, jesteście rakiem, także w ogóle cały, no wszystkie puchary to jest, to jest, to jest wasza domena, także może, może być też po prostu takie przeważenie emocjonalności i ta karta po prostu prosi was albo no, wysyła wam taką lekcję, że tutaj przy tych, przy tej bolącej sytuacji, która się zakończy, no będzie dużo emocji, tak? Będziecie po prostu no, emocjonalnie być może no to des-, destabilizowani, bym powiedziała, tak? Jeżeli jest coś, jakaś rozpacz, jakieś coś bolącego, to nawołuje to właśnie. Więc ta karta prosi Was o taki balans emocjonalny. Ale jest tutaj, kochani, dziesiątka, dziesiątka pucharów, czyli cokolwiek było i to się kończy, to odchodzi, przychodzi do Was dziesiątka pucharów, czyli no to jest taka no, wspaniała karta, to jest jedna, jedna z najlepszych kart, wydaje mi się, w tarocie.
Y, ta karta symbolizuje szczęście, szczęście, spełnienie, harmonię, trwałe szczęście. Jeżeli czekacie na jakieś y, wiadomości, na, może nie wiem, no może jakieś na przykład wyniki od lekarza, y, ta karta symbolizuje bardzo pozytywny outcome. Może też być, może też być, to, no, to jest, jak mówię, czytanie ogólne, tak? Jesteście, wy wiecie, w jakiej jesteście sytuacji. Może tutaj być też, że załóżmy po jakichś ciężkich przejściach związkowych, gdzie no, ktoś was zdradził, gdzie odchodzicie, przychodzi, przychodzą do was a, no, dwie oferty miłości, tak? Czyli przychodzi ten dojrzały król, król pucharów, a, ktoś starszy, ktoś taki emocjonalnie właśnie dojrzały, i no, ale też przychodzi ktoś młodszy, no może bardziej energetyczny, ale to jest, to jest energia, energia mieczy. Ktoś bardziej taki analityczny, ktoś bardziej logiczny, no ale jest tutaj możliwość stworzenia właśnie z tymi, z tymi osobami. Być może właśnie te, on, one przyniosą Wam to szczęście. Jest tutaj dwójka, dwójka pentakli, tak? Dwójka pentakli to jest taka karta wyboru, balansowania. Czasami mówimy, że to jest balansowanie naszego, naszego czasu na zabawę i, i, i przyjemności z pracą. Ale może też ta karta mówić właśnie o, że Wy będziecie musieli wybrać, będziecie musieli jakoś zbalansować um, to, tą energię, tak? I będziecie musieli dokonać jakiegoś wyboru. No w ogóle to jeszcze macie tutaj, kochani, króla, króla buław. Następna energia bardzo mocna i, i może tu być jakaś, no i jest, i jest też paź kielichów, więc on tutaj przychodzi z jakimś, tu, tutaj jest też y, szóstka, szóstka pucharów, to jest energia nostalgii, wspomnień. Jest bardzo prawdopodobne, że ktoś z przeszłości do Was tutaj zaglądnie. Ktoś, kto może właśnie pojawi się, kogo znaliście kiedyś, a no, który teraz już jest no, starszy, poważniejszy. Król, król buław ma taką bardzo energię przywódczą. To jest taka osoba z wielkim autorytetem, z wielką wizją. On trzyma nad sobą kontrolę, jest w stanie bardzo dobrze się kontrolować. No na pewno, na pewno król ten tutaj pucharów jest tak bardziej romantyczny, więc tak może, może was, może was ująć. I, no i zgadza się, Jesteście rakiem, jesteście energią wody, więc być może potrzebujecie trochę kogoś takiego właśnie stanowczego, um, który no, będzie też wiedział, czego chce, ale on ma w sobie więcej takiej pasji, namiętności. W każdym razie jest tutaj możliwość no, jakiejś miłości, zaczęcia czegoś. W ogóle ten miesiąc no, przynosi w sobie, będzie taki emocjonalny dla Was, kochani. Jest tych pucharów tutaj, tutaj trochę, więc no, mogą być takie momenty, że będziecie właśnie, no mam nadzieję, dobre, gdzie będziecie mieć to takie poczucie zadowolenia a, i takie momenty emocjonalne, ale finansowo tutaj też są właśnie nowe początki i tak, ponieważ no, mamy tutaj te możliwości otwarcia, y, otwarcia się jakichś, jakichś nowych y, właśnie możliwości. Jest tutaj cesarz, tak? Cesarz i ja myślę, że to, to może być wasz, wasz szef. Um, to jest definitywnie energia przywódcza, ale stoi tutaj koło niego właśnie paź, paź monet, ale i stoi też as y, buław, a to jest z kolei zaczęcie y, no też czegoś, czegoś nowego. A może tutaj to będzie jakaś inspiracja. Jest tu w każdym razie potencjał na, na zaczęcie czegoś nowego, więc ja myślę, że dla tych, którzy, um, jeżeli jesteście w stałej pracy, to tu może możecie mieć jakąś taką rozmowę z szefem, a który na przykład właśnie powie Wam, że no jest jakiś nowy projekt i chce, żebyście wzięli na przykład tą, no po prostu, nie wiem, będziecie menadżerem albo będziecie tą główną osobą, która będzie sterować a, tym projektem i będzie wiązać się to właśnie no, z większymi pieniążkami, tak? Być może on właśnie widzi Was jako tą osobę taką no, entuzjastyczną, ale taką też z pasją. To jest energia pasji, dynamiki i, i entuzjazmu. Także jest tutaj, ja widzę tu po prostu ta, ta karta pracuje bardzo dobrze z tą kartą wyroczni, te nowe możliwości, coś nowego. Jest ta energia jakiejś właśnie inwestycji, inspiracji, a paź, może się to też wiązać z tym, że będziecie musieli na przykład się podszkolić w czymś, czegoś nauczyć. W każdym razie w pracy będą tutaj jakieś nowe początki. No i może ta dwójka też właśnie mówić o tym, że będziecie musieli wybalansować um, życie rodzinne i pracę, kochani. Życie rodzinne, szczęście rodzinne, być może miłość i pracę, tak? Ale no i jest tutaj ta właśnie ta nostalgia, jakieś wspomnienia, um, ponieważ znowu one są tutaj koło tej rodziny. Niektórzy z Was mogą na przykład mieć w tym miesiącu jakieś spotkania rodzinne, tak? Y, tu mogą być na przykład jakieś dzieci, y, paź też może mówić o właśnie o, o dzieciach, także może w rodzinie są jakieś dzieci, być może będziecie wspominać y, y, coś właśnie z Waszego dzieciństwa. E, no i ten, ten król tutaj może to być ktoś, właśnie ktoś z Waszej rodziny, kto będzie, a, kogo, taka dojrzała osoba, tak jak mówię, albo jakiś przyjaciel rodziny. Także y, no, będziecie na pewno, ponieważ ta, ta dwójka jest, y, będziecie musieli balansować, tak, ale jest tu ten relaks, tak, że więc ja myślę, że na pewno będziecie mieć jakieś spotkania rodzinne. No, mo-, mogą być, to może być też y, ktoś z rodziny, ten, ten król, y, król pucharów, ale będziecie musieli na pewno balansować w tym miesiącu pomiędzy, y, pomiędzy domem a pracą, przyjemnościami i pracą, być może pomiędzy dwoma mm, możliwościami, nie wiem, no na randkę, ale w każdym razie tutaj, jeżeli będzie chodzić o tą pracę, to będziecie musieli iść według, według planu, kochani. Tutaj nie będzie, mimo że tu powinna być pasja, energia, um, ale to będzie trzeba, będzie ten projekt musiał być zrobiony według, um, no według wszystkich tam jakichś zasad, y, y, po prostu tak jak jest napisane. Nie będzie można tutaj nic y, bardziej kreatywnie zrobić, tylko będzie musiało to być zrobione według zasad, kochani. Wyciągnijmy jeszcze sobie, a, jaka jest rada dla Was, jaka jest rada dla raków na ten miesiąc. Wow, popatrzcie, dziesiątka pentakli, dziesiątka monet. Um, no, wspaniale, wspaniale, czyli bogactwo, pieniążki, dziedzictwo, stabilność, rodzina, to może się, no nie wiem, niektórzy z Was na przykład może ym, ten projekt, to, to co będziecie tutaj zaczynać albo pracować, te możliwości mogą właśnie wiązać się, y, zadać taki początek y, temu, na takiego stworzenia takiego, no przede wszystkim stabilności, tak? Takiego długotrwałego sukcesu, a budowy takiego dziedzictwa, bogactwa dla, dla waszych dzieci, dla waszej rodziny, także no bardzo pozytywna energia. A, także no, tutaj są duże, duże, duże możliwości finansowe, kochani. Um, także ja Wam bardzo dziękuję za Wasz czas. Cieszę się, że jesteście ze mną. Cieszę się, jak piszecie mi, że, że rezonuję z Wami. Um, także zawsze czekam na wasze, na wasze wiadomości. Um, no i życzę Wam tej dziesiątki, dziesiątki monet, tego bogactwa i, i szczęścia rodzinnego. I mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym czytanku. Pa, pa!